Cześć, czy jesteś może właścicielem sklepu jednoproduktowego i masz taki problem, że po kliknięciu w domenę wyświetla Ci się homepage zamiast już strony Twojego produktu i chcesz to naprawić? Szybko pokażę Ci, jak to możesz zrobić. Przygotowałem dla Was specjalny kod, który udostępnię w opisie tego filmiku. Teraz pokażę, jak go wkleić w 5 minut, tak żeby wszystko działało. Przechodzimy do Shopify'a, a następnie do zakładki Products. Znajdujemy nasz przykładowy produkt, zjeżdżamy tutaj w dół oraz kopiujemy nazwę naszego produktu. Wychodzimy z tej zakładki i idziemy do Online Store. Kopiujemy ten kod, który Wam tutaj zamieściłem, a następnie wklejamy nazwę naszego produktu tutaj w to miejsce w kodzie po /products. Wklejamy. Kopiujemy sobie całość. Klikamy na te trzy kropki i Edit Code. Następnie w Layout theme.liquid zjeżdżamy sobie tutaj w dół, szukamy 59. linijki kodu, gdzie mamy tutaj potrójne assign body. U mnie tutaj jest to 61. linijka kodu. Wklejamy ten gotowy skrypt oraz robimy linijkę przerwy po jednej i po drugiej stronie. Mamy tutaj już wklejoną tą nazwę. Możecie to też zrobić oczywiście w innej kolejności. Klikamy Save, a następnie przechodzimy tutaj do naszego panelu i możemy odświeżyć. Możemy zauważyć, że już po odświeżeniu otwiera się strona produktowa, a nie strona główna. Teraz jeszcze po kliknięciu w domenę widzimy, że wszystko się ładnie otwiera. Tak samo jak odświeżymy w tym miejscu oraz jak klikniemy w logo sklepu. Link do tego PDF-a zostawiam w opisie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się przyda. Cześć!